Końcowe wydarzenie Wielki Wybuch, informacje o rozdziale piątym, tegoroczny festiwal zimy, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy do końca obecnego roku w szkole chcielibyście dostawać same dobre oceny, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. Jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. Więc na samym początku przechodzimy do końcowego eventu obecnego sezonu, jak i przy okazji rozdziału. Oczywiście już myślę, że większość osób wie, że takowy event nazywa się Wielki Wybuch i odbędzie się drugiego grudnia o godzinie dwudziestej. No i już jakiś czas temu mówiłem wam, że na całym evencie ma być łącznie sześć etapów i mniej więcej możemy właśnie stwierdzić, jak te etapy będą wyglądały. Na samym początku w pierwszym etapie najprawdopodobniej będzie tak zwany wystrzał rakiety. Następnie etap drugi jest w sumie pod znakami zapytania. Tak samo etap trzeci to najprawdopodobniej będzie tryb właśnie z jeżdżeniem autami. Etap czwarty to będzie tryb z Lego. Następnie etap piąty będzie właśnie trybem muzycznym i etap szósty jest również pod znakami zapytania. Generalnie no to koncert Eminema właśnie może być częścią, że tak powiem, tą muzyczną na całym evencie, a jeżeli nie będzie, no to najprawdopodobniej to po prostu w etapie drugim dostaniemy koncert Eminema. No i najprawdopodobniej otrzymamy co najmniej dwie właśnie piosenki na całym takowym koncercie i może być ich oczywiście jeszcze więcej. Także no generalnie nie są to jakieś takie mega duże przecieki, które by nam, że tak powiem, jakoś mega dużo ujawniały, ale mniej więcej możemy sobie właśnie zobrazować, jak całe wydarzenie będzie wyglądało. No i mniej więcej właśnie dostaliśmy też info, że będziemy przenoszeni z etapu na etap i nie będzie to coś tak jak mieliśmy na przykład event rozpad, że po prostu chodzimy i coś eksplorujemy, tylko będziemy przeteleportowywani do różnych poszczególnych miejsc. Także myślę, że naprawdę całkiem dobra informacja. Tak samo również dobrą informacją jest to coś, co wiemy o rozdziale piątym, czyli tryb z Lego i generalnie poznaliśmy mniej więcej postacie, jakie będą w tym trybie dostępne. Między innymi D J Yonder, przy okazji Drift, Bananek, tak zwany po prostu ziomeczek z pomidorkiem na głowie, Calamity, następnie tak zwany, no, że tak powiem, King Flamingo. Przy okazji będziemy mieli na przykład Raptora, Aurę, Oro, Sky i generalnie nowe defaultowe skiny. Także no jest tego naprawdę całkiem sporo. Wiemy również, że będziemy generalnie w trybie Lego mogli zagrać jako minifigurka po prostu szkieleta. Także to myślę, że naprawdę jest to całkiem ciekawe. Zobaczymy, jak dokładnie tryb z Lego będzie się właśnie prezentował w nowym rozdziale piątym. No i w sumie już właśnie na tak zwanym evencie Wielki Wybuch w sumie poznamy pierwsze mniej więcej spojrzenie, jak cały tryb będzie wyglądał. No i oczywiście, moi drodzy, z dnia na dzień jesteśmy coraz to bliżej właśnie rozdziału piątego.
No a w rozdziale piątym generalnie mamy już zaplanowanych bardzo wiele rzeczy. Między innymi mamy otrzymać specjalny tryb muzyczny, tryb z Lego i tryb z jeżdżeniem autami, ale oczywiście jest również tak zwany festiwal zimy, czyli coś, co otrzymujemy generalnie co roku. No i między innymi rok temu właśnie cały festiwal zimy rozpoczął się około trzynastego grudnia. Także wydaje mi się, że właśnie w obecnym roku również gdzieś coś około trzynastego grudnia cały event może oczywiście wystartować, co w sumie byłoby naprawdę czymś niesamowitym, patrząc na to, że dosłownie parę dni przed mamy jeszcze zaplanowane tryby takie jak na przykład tryb Lego ma być siódmego, następnie ósmego tryb z jeżdżeniem i później tryb muzyczny ma się pojawić dziewiątego. No i wyobraźcie sobie, że cztery dni potem otrzymamy właśnie festiwal zimy. No myślę, że całość zgrywałaby się wręcz idealnie, ale przechodząc do festiwalu zimy mamy parę ciekawych informacji. Na samym początku, moi drodzy, tak zwany domek, który generalnie widnieje zawsze, że tak powiem, w lobby. Możemy tam wejść i oczywiście otwierać prezenty, w których możemy zdobywać darmowe nagrody, więc już parę generalnie takich rzeczy związanych właśnie z tym domkiem zostało dodanych. No i generalnie chwilowo są to takie małe dekoracje, ale myślę, że z czasem będzie tego jeszcze więcej. Generalnie otrzymaliśmy również mniej więcej to, jak będą wyglądały właśnie nowe prezenty i przy okazji wiemy, że również prezenty zostały ponownie dodane do plików gry, także generalnie no w tym roku po raz kolejny będziemy mieli oczywiście taki domek z po prostu otwieraniem tych prezentów, ale oczywiście przechodząc teraz do takowych prezentów, co generalnie może się w nich znajdować? No oczywiście tak jak praktycznie co roku będą to dwa darmowe skiny, które będzie mogła zdobyć każda osoba i kto wie, możliwe, że jeszcze trzeci dodatkowy skin, tak jak w sumie dostawaliśmy przez ostatnie parę lat po prostu w sklepie jakiś dodatkowy skinek do odebrania. I generalnie, moi drodzy, no to pierwszym takim, można by powiedzieć, że skinem, który może się pojawić, jest to taki oto fish stick, czyli po prostu taki ziomek Mikołaj. Generalnie zapytacie się pewnie dlaczego, a najdokładniej co roku w tych darmowych skinach otrzymujemy takiego bardziej śmiesznego skina. Przykładowo w jednym roku otrzymaliśmy na przykład właśnie tak zwanego mrożonego bananka, także do polarny skórek. Następnie, moi drodzy, ro- rok później otrzymaliśmy właśnie tak zwanego zaprzęgowego futrzaka, czyli też takiego bardziej śmiesznego, troszeczkę większego skina. Także jest bardzo duża możliwość, że w tym roku będzie to coś związanego właśnie z fish stickiem, tak zwanym rybką. Także wydaje mi się, że byłoby to całkiem spoko. Tak samo również, moi drodzy, bardzo często właśnie w takowe po prostu święta, w takowym festiwalu zimy otrzymujemy przy okazji właśnie jakiegoś nowego skina, bądź też jakiegoś reskina. Jeżeli chodzi o reskina, to mogłaby się przykładowo pojawić tutaj taka oto aura, tylko że po prostu Można by powiedzieć, że taka bardziej ciasteczkowa. No skin ten wygląda naprawdę całkiem ciekawie. Oczywiście jak nie ta aura, no to mamy przy okazji też na przykład takiego oto fish sticka, tylko że po prostu można by powiedzieć, że jest on takim dziadkiem do orzechów, coś takiego. No ale oczywiście, moi drodzy, jest coś takiego jak ankiety Epika. No i w ankietach Epika tych skinów jest jeszcze więcej. Przykładowo mamy takiego troszeczkę większego skina, ale tak czy siak wygląda on naprawdę całkiem ciekawie. No i jeszcze przypominając wam właśnie tak zwane święta sprzed roku, to generalnie na ścianie mieliśmy obrazek właśnie tak zwanego futrzaka, tylko że po prostu z choinką, a ten finalnie nigdy się nie pojawił, a jest on nadal w ankiecie i jest naprawdę całkiem lubiany. Także jest bardzo duża możliwość, że ten pojawi się w tegorocznym festiwalu zimy. Jest też możliwość, że otrzymamy nową wersję właśnie świątecznego Midasa. No jest tych rzeczy naprawdę bardzo sporo, także chwilowo no, zostało nam tak naprawdę tylko i wyłącznie spekulować, co może się pojawić, jeśli chodzi o te darmowe skiny. Jeśli oczywiście chodzi o resztę darmowych nagród, to myślę, że będzie to mniej więcej coś, co otrzymujemy co roku, czyli no biorąc na przykład pod uwagę nagrody, które mieliśmy rok temu, no to oczywiście dwa darmowe skiny, plecak, kilof, dwie lotnie, następnie parę malowań, przy okazji z cztery pakiety muzyczne, przy okazji parę graffiti, spadanie, emotkę i emoji. Także no mniej więcej coś takiego się pojawi również w tym roku, tylko że po prostu no, będą to oczywiście jakieś inne rzeczy, jakieś inne emotki i lotnie, ale no w większości tych prezentów będzie oczywiście w klimacie świątecznym, także tak to właśnie wygląda. Tak samo również, moi drodzy, jest bardzo ciekawa i fajna możliwość, że Epic na przykład wprowadzi niektóre bronie z ratowania świata do Battle Royale właśnie na okres świąteczny, ponieważ w ratowaniu świata broni świątecznych jest naprawdę całkiem sporo. No i no na przykład jedną czy dwie takie bronie byłoby całkiem spoko zobaczyć oczywiście w trybie Battle Royale. Zobaczymy, co Epic Games zrobi z tym faktem i może rzeczywiście coś takiego dodadzą. Tak samo również, moi drodzy, wiemy, że oczywiście na mapie rozdziału piątego będziemy mieli po prostu znowu lód. No i mechanika lodu będzie nieco zmieniona, ponieważ z tak zwanymi lodowymi granatami będziemy mogli tworzyć po prostu lód na właśnie ścianach, budowlach. Generalnie, moi drodzy, no to właśnie jeżeli podłoga będzie śliska, to zamieni się w lód. Przy okazji, jak to będzie właśnie ten lód na jakiejś ścianie, to cała ściana będzie miała dwa i pół tysiąca zdrowia. No i raczej jest to pewne, jak ogień dotknie lodu, to po prostu się roztopi. Także zobaczymy dokładnie jeszcze, jak to wszystko będzie się prezentowało dopiero niestety w następnym rozdziale. Ale jak będziemy mieli jakieś nowe informacje na temat właśnie festiwalu zimy, to oczywiście was o tym poinformuję, więc subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem. No i definitywnie mamy już w sumie potwierdzenie, że no, świąteczne prezenty wracają. Co w nich będzie, tego jeszcze się dowiemy, ale już świąteczny klimat powoli się zaczyna, bo już jest generalnie, no, że tak powiem, śnieg za oknem. Jeżeli u was też pada śnieg za oknem, to napiszcie w komentarzu. I co? To by było na tyle. Ja byłem hexo, cześć!